Eine typische Herausforderung in der modernen Landwirtschaft ist die Digitalisierung der Dokumentation.
Typowym wyzwaniem w nowoczesnym rolnictwie jest cyfryzacja dokumentacji.
Viele Landwirte stehen aktuell in den Startlöchern, um Mais zu säen und tun sich mit diesem Thema schwer, Katharina.
Wielu rolników przygotowuje się obecnie do siewu kukurydzy i mierzy się z tym tematem.
Wo ist das Problem, Heiner?
W czym problem, Heinerze?
Viele der John Deere Maschinen, wie zum Beispiel auch der sechs R hier, sind ja schon komplett ausgerüstet.
Wiele maszyn John Deere, które tutaj widzimy, jest już w pełni wyposażonych.
Das heißt, sie haben unser Command Center Display, unser automatisches Lenksystem mit dem Starfire Empfänger und das Telematiksystem J D-Link.
Zainstalowano w nich Command Center, automatyczny system sterowania z odbiornikiem StarFire oraz system telematyki J D Link. Natomiast maszyny, które nie są jeszcze wyposażone w te komponenty, możemy łatwo zmodernizować.
Nicht ausgerüstete Maschinen können wir mit den Komponenten ganz leicht nachrüsten.
Następnie za pomocą kilku kliknięć na wyświetlaczu konfigurujemy dokumentację.
Wir setzen dann die Dokumentation mit ein paar Klicks im Display auf und später, wenn dann die Arbeit auf dem Feld startet, läuft die Dokumentation automatisch im Hintergrund mit.
Później, gdy rozpoczynają się prace w terenie, dokumentacja jest uruchamiana automatycznie w tle. Kierowca nie musi wykonywać żadnej dodatkowej pracy.
Das heißt, wir haben keinen extra Aufwand für den Fahrer.
Jetzt benötigen wir nur noch ein Online-Konto auf unserem Portal.
Wszystko, czego teraz potrzebujemy, to konto online w naszym portalu.
Richtig.
Zgadza się, konto w Operations Center można założyć w ciągu kilku minut, a jego konfiguracja i użytkowanie są całkowicie bezpłatne.
Unser Operations Center Account kann innerhalb von wenigen Minuten eingerichtet werden und sowohl die Einrichtung als auch die Nutzung ist komplett kostenfrei.
Dane są następnie przesyłane bezprzewodowo z maszyny do Operations Center za pośrednictwem J D Link.
Und über J D-Link werden dann die Daten von der Maschine drahtlos ins Operations Center übertragen.
Przyjrzyjmy się więc, co możemy zrobić z danymi.
So, und jetzt schauen wir uns mal an, was wir mit den Daten machen können.
Erstmal können wir über die App oder über die Website jederzeit und von überall auf die Daten zugreifen.
Przede wszystkim mamy dostęp do danych za pośrednictwem aplikacji lub strony internetowej w dowolnym czasie z dowolnego miejsca.
Und im Operations Center selbst haben wir verschiedenste Analysemöglichkeiten zur Verfügung, um eben datenbasierte Entscheidungen treffen zu können.
W Operations Center mamy również szeroką gamę narzędzi analitycznych, które umożliwiają podejmowanie decyzji w oparciu o dane. W razie potrzeby dokumentację można również udostępnić, na przykład konsultantom, klientom lub innym platformom.
Und wenn gewünscht, dann kann die Dokumentation auch mit wenigen Klicks mit zum Beispiel Beratern, Kunden oder anderen Plattformen geteilt werden.
Wystarczy tylko kilka kliknięć.
A co z opryskami, nawożeniem i zbiorami?
Und wie ist das nun beim Spritzen, Düngen und Ernten?
Powinienem być w stanie wykorzystać dane na wszystkich etapach produkcji, aby podjąć jak najlepsze decyzje agronomiczne, prawda?
Also wenn, sollte ich für alle Arbeitsschritte nutzbar sein, um optimale agronomische Entscheidungen treffen zu können.
Das läuft im Prinzip genauso.
Tak właśnie to działa.
Die Maschinen sind ja größtenteils schon smart.
Maszyny są już w większości wyposażone w inteligentne rozwiązania.
Das heißt, alle Daten kommen im Operations Center zusammen.
Wszystkie dane są gromadzone w Operations Center.
Und überleg mal, wie viel Zeit du sonst im Nachhinein damit verbringst, um deine Zettelwirtschaft zu sortieren oder Nachtragungen vorzunehmen.
Gdyby nie to, pomyśl tylko, ile czasu trzeba by spędzić przeglądając później dokumenty lub wprowadzając poprawki.
Das fällt dann alles weg und du kannst viel entspannter früher in den Feierabend starten.
Nie jest to już potrzebne, dzięki czemu można wrócić do domu wcześniej.
Früher Feierabend, das nenne ich mal eine smarte Lösung.
Kończyć pracę wcześniej? To naprawdę inteligentne rozwiązanie.